Zdupko puszcza pierda. Zdupko. On tak puszcza pierdy dzisiaj, dziś. Bo ten zdupko puszczał pierdy. A ten zdupko puszczał pierdy. No ten zdupko puszczał pierdy. A ten zdupko poszedł dziś do sklepu kupić naleśniki. No ale zgubił się. Zgubił się ten menelek. Ten zdupko puszcza pierda. A ten zdupko puszcza pierda. Wczoraj Team of the Season zakończyło się jak zdupko. A ten zdupko nie wiedział, że puszcza pierdy zdupko ten. Momo, ten zdupko puszcza pierdy. A Team of the Year puszczał zdupko sobie ten. No i trafił kartę EE. Overallu 9-7. Bo ten zdupko puszcza pierdy.